W wielkim mieście, gdzie codziennie tłumy ludzi przemierzały ulice, a dźwięki samochodów mieszały się z głosami przechodniów, znajdowało się niezwykłe miejsce – miejski ogród zoologiczny. Był to zielony zakątek pośród betonowej dżungli, pełen egzotycznych zwierząt, kolorowych roślin i tajemniczych zakamarków. Właśnie tam, w zacienionym kącie, blisko Małpiej Wyspy, żyła malutka, sprytna myszka o imieniu Florentyna. Florentyna była niezwykłą myszką. Jej futerko miało odcień miodu, a jej małe, błyszczące oczy zawsze czujnie obserwowały otoczenie. Choć była mała, miała wielkie serce i jeszcze większą ciekawość świata. Miejski ogród zoologiczny był jej domem, ale też ogromnym placem zabaw pełnym przygód. Pewnego dnia, gdy słońce chyliło się ku zachodowi, Florentyna usłyszała coś, co przykuło jej uwagę. W kącie ogrodu, tuż przy wolierze z egzotycznymi ptakami, zapanowało niezwykłe poruszenie. Ludzie, którzy opiekowali się zwierzętami, rozmawiali między sobą z wielkim zaniepokojeniem. Okazało się, że w nocy zaginęła maleńka panda czerwona o imieniu Riki, ulubieniec wszystkich dzieci odwiedzających zoo. Florentyna wiedziała, że musi pomóc w odnalezieniu małego przyjaciela. Florentyna szybko ruszyła w stronę woliery, by zebrać jak najwięcej informacji. W nocy zoo zamykało swoje bramy, a zwierzęta pozostawały w klatkach. Jednak coś musiało się wydarzyć, skoro Riki zniknął. Florentyna była zbyt mała, by przeskoczyć ogrodzenie, ale miała swój własny sposób na odkrywanie sekretów zoo, znała wszystkie tunele i małe przejścia, które prowadziły do najodleglejszych zakamarków ogrodu. Pierwszym miejscem, które odwiedziła, była wyspa Małp, gdzie żyły jej przyjaciółki, małe kapucynki. Zwinne i szybkie małpki zawsze wiedziały, co się dzieje w zoo, więc Florentyna postanowiła je zapytać. Gdy dotarła na wyspę, kapucynki już na nią czekały. Florentyno, słyszeliśmy, co się stało, zawołała jedna z małpek o imieniu Lola. Widzieliśmy coś dziwnego. W nocy, gdy wszyscy spali, Riki wymknął się przez otwarte drzwi klatki. To było bardzo dziwne, bo drzwi zawsze są zamknięte. Florentyna zmarszczyła nos i zaczęła myśleć. Otwarte drzwi? To nie jest przypadek, pomyślała. Ktoś musiał mu pomóc, ale dlaczego? Kapucynki opowiadały dalej, że Riki biegł w stronę sekcji egzotycznych ptaków, ale tam ślad się urwał. Florentyna podziękowała swoim przyjaciółkom i ruszyła na miejsce, które mogło dać jej odpowiedź. Gdy dotarła do woliery z egzotycznymi ptakami, zauważyła coś niezwykłego. Jeden z ptaków, ogromna ara o imieniu Tukanek, wydawał się niezwykle zadowolony z zamieszania, które zapanowało w zoo. Florentyna wiedziała, że Tukanek lubił żarty, ale to było coś więcej. Postanowiła z nim porozmawiać.
Tukanek, czy widziałeś Rikiego? Zapytała Florentyna, podchodząc bliżej. Tukanek przekrzywił głowę, a jego kolorowe pióra błysnęły w świetle zachodzącego słońca. Ach, Florentyno, może widziałem, a może nie, kto wie? Odpowiedział Tukanek z tajemniczym uśmiechem. Ale jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, powinnaś poszukać w miejscu, gdzie kwiaty nigdy nie śpią. Florentyna wiedziała, że Tukanek uwielbia zagadki, ale także, że jego wskazówki zawsze prowadzą do czegoś ważnego. Miejsce, gdzie kwiaty nigdy nie śpią, myślała myszka, próbując znaleźć odpowiedź. I wtedy ją olśniło. Chodziło o szklarnię w zoo, gdzie rosły rzadkie, egzotyczne rośliny, kwitnące o każdej porze dnia i nocy. Bez chwili wahania Florentyna ruszyła w stronę szklarni. Gdy dotarła na miejsce, poczuła zapach kwiatów, które wypełniały powietrze słodkim aromatem. Wewnątrz szklarni było cicho, tylko delikatne szelesty liści słychać było w tle. Florentyna przemykała między roślinami, aż w końcu zauważyła coś dziwnego. Delikatne, małe ślady łapek na ziemi. To musi być Riki, szepnęła do siebie. Ślady prowadziły w głąb szklarni, do zakamarka, gdzie rosła wielka, stara paproć. Kiedy Florentyna podeszła bliżej, usłyszała cichy płacz. Za liśćmi paproci, skulony w małą kuleczkę, leżał Riki. Był wystraszony i wyglądał na bardzo smutnego. Riki! Zawołała Florentyna, podchodząc ostrożnie. Co się stało? Wszyscy cię szukają. Panda czerwona podniosła głowę i spojrzała na myszkę swoimi dużymi, smutnymi oczami. Ja nie chciałem nikomu przeszkadzać, zaczął Riki. Widziałem, jak opiekunowie rozmawiali o tym, że jestem za mały, żeby pokazywać mnie dzieciom. Usłyszałem, że niektóre z nich mogą mnie nawet nie zobaczyć, bo ukrywam się w liściach. Chciałem znaleźć miejsce, gdzie nikt mnie nie zobaczy, gdzie będę mógł być sam. Florentyna poczuła, jak ściska się jej serce. Riki czuł się odrzucony, a przecież był jednym z najukochańszych zwierząt w zoo. Myszka usiadła obok niego i cichutko powiedziała. Riki, wszyscy cię uwielbiają. Dzieci czekają na to, żeby cię zobaczyć. Czasem myślą, że jesteś tajemniczy, ale to sprawia, że jesteś jeszcze bardziej wyjątkowy. Każdy ma swoje miejsce w świecie, a twoje jest tutaj, z nami. Riki spojrzał na Florentynę i uśmiechnął się delikatnie. Naprawdę tak myślisz? Zapytał. Oczywiście, odpowiedziała Florentyna z przekonaniem. A teraz chodźmy, zanim opiekunowie zaczną się naprawdę martwić. Florentyna i Riki wrócili do swojej części zoo, a po drodze spotkali tukanka, który przelatywał nad nimi z radosnym krzykiem. Znalazłaś go! Wiedziałem, że dasz radę, Florentyno! Zawołał tukanek, migocząc swoimi kolorowymi piórami.
Gdy dotarli do klatki Rikiego, opiekunowie byli pełni ulgi. Riki wrócił na swoje miejsce, a Florentyna poczuła, że zrobiła coś naprawdę ważnego. Od tego dnia Riki już nigdy nie czuł się samotny, a dzieci jeszcze bardziej go uwielbiały, wiedząc, że panda czerwona jest pełna tajemnic. Florentyna natomiast wróciła do swojej norki, wiedząc, że zawsze warto pomagać przyjaciołom, nawet jeśli trzeba rozwiązywać zagadki i przeżywać niebezpieczne przygody. I choć była mała, jej wielkie serce sprawiało, że każdy dzień w zoo był pełen magii i niezwykłych odkryć.